Cześć i witajcie, drodzy widzowie. Witam was już w drugim odcinku z gierki Need for Speed Underground dwa. Jak film wam się spodobał, to, zo-, to zostawcie łapkę w górę, taką, taką solidną, soczystą łapeczkę, tak? A jeśli nie zostawicie, to kurde dojdę do... znajdę wasz adres, przyjdę i dam plaskacza w mordę. No cóż. No i lecimy z, nas-, z następnymi wyścigami. Akurat jak widzicie, jest, jestem w drodze do kolejnego trybu, który nie został przedstawiony w ostatnim odcinku. W sumie to w pierwszym. A to dlatego, bo czasu nie starczyło. Teraz zobaczycie chyba przedostatni albo ostatni. E, prze, prze, e, przedostatni. Nie licząc innych rzeczy. To jest przedostatni tryb wyścigu. Chyba. Cóż, jesteś... Tepnął nas na, na tor, gdzie jakieś debile się spychają. Oczywiście to są N-, N P C-ty. Bardzo bym chciał, żeby ta gierka była na multiplayer. Nawet w takiej formie. To zawsze by było jakieś większe wyzwanie niż, niż ściganie się z N P C-tami. Ale jak widzicie, jesteśmy na takim typowym torze, można powiedzieć, że, pra-, że praktycznie legalny wyścig, taki, no taki zwykły wyścig po torze, niż taki nielegalny wyścig po ulicach. Zresztą pewnie zauważyliście, że, że w sumie nic się za bardzo nie zmieniło w samochodzie. No. O nie, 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 nie. Mm. Tak jest, jak się człowiek rozpędzi do stu siedemdziesięciu. O nie. Zaraz. Z kim my tu walczymy po pierwsze? Ko-, e, aha, Corolla. Zaraz, Corolla, Corolla i ktoś jeszcze. O Jezu, nie, nie, nie. A, ich jest więcej. O nie, trzeba się odpalić. Trzeba się odpalić. Bo nas trochę, kurde, prześcigają. Już koniec gadania, trzeba się skupić.
Bo naprawdę za, za bardzo się rozpędzam. O, ja ci kurde zaraz podhaczę, ty. Ja i ty mi chciał założyć. Ostatnie okrążenie. Okej, skok, skok, pyk. Chyba nie dam rady. Chociaż... Chociaż tu pod koniec. Nie! Dobra, nie dam rady. Debil mnie podhaczył na zakręcie. Wyrobiłem, ale straciłem za dużo prędkości. E, to się spróbuję od nowa. Nic się nie stało. Aha, czyli chyba same korole są. Tak. No i już... Hmm. Już się zaczyna. Dwu... Aha, tamta dwójka się zablokowała. W sumie chyba są ta, trzy pierwsze lokaty się nie spychają. Czyli ja, tutaj jeszcze jakiś Jason. Nie zdążyłem go kurde zabić. Oj, ciutkę za wcześnie w zakręt. Tak, ja to wyrobiłem. Dziś, dzisiaj w komentarzach napi- yy, pospamujcie, kurde, Drive Mistrz. Co ja robię? Skoki, nie skoki, hopa.
Okej, trzy pięćdziesiąt cztery. O, tu już straciłem. Dużo, mało. Chyba cały czas straciłem. A nie. Chyba zostały nam... Zostało się dwie sekundy różnicy między mną a jakimś drugim. Ale teraz czas powinien szybciej odwalać. Mhm. Ale teraz, ale teraz idealnie. Chyba do pięciu sekund dojdzie. Pięknie wyrobiłem. Ale trochę czasu stra-, trochę czasu tracę na tym jednym zakręcie. Ale easy winek. Tak same korole. tysiąc sto, no i taka kasa to ja rozumiem. Hmm. Dobra, tutaj mamy U R L, nowe samochody w salonie, skrzynia biegów i filtrowanie miejsc. Nie wiem, co to jest. Dobra, co mamy tu? A, tutaj sprint mamy blisko, sponsorski. Wyścigi zaznaczone takim krzyżykiem lub plusikiem to są wyścigi, to są wyścigi wybrane przez sponsora. Ale kolejność wykonywania wyścigów jest w sumie ro-, losowa. Możecie najpierw zwykłe wyścigi, a później sponsorskie. W sumie nawet trudność, nawet trudnością się nie różni. Ty-, tylko tyle, że po prostu za sponsorskie jest większa kasa. Bo w zwykłym takim sprincie to byśmy mieli trzysta, trzysta pięćdziesiąt, a tutaj mamy osiemset pięćdziesiąt kasy. Więc pięć stówek zawsze więcej. Trzeci. To co za kurde pedał, no. Pięknie na pierwszy. Tu wyjdzie. O, o, o. Idealnie, drive mistrz. Jak ja drive mistrzuję, panie. Oni tylko spaliny wąchają. No to fajny drive mistrz.
O, pff, już mi... Już mi, kurde... Już mi zagrażają. Dobra, tu... O nie, nie. Tak, tak, dobrze. Bardzo dobrze. W tej gierce najbardziej się liczy kontrowanie w trakcie poślizgu. Jak nie skontrujesz, to cię przegibie. W sumie tak jak w większości gierek. No ale tutaj zwłaszcza. Zresztą tutaj łatwiej się kontruje. Pyk. Mhm. Aha, już jest osiemdziesiąt dwa procent, dobra. Nie no, po tym wyścigu chyba zawitamy do mechanika. Akurat chyba w pobliżu... Tak, w pobliżu jest mechanik. I pyk. Dwie minuty trzydzieści dwie sekundy, dziewięćdziesiąt sześć setnych. E, dobra, w którym to było miejscu? Gdzieś tutaj... A, dobra, widzę, tutaj. Okej, tu mamy blisko jeszcze wyścig, ale to nie, ale to już nie teraz. Trzeba w końcu, kurde, dać trochę tych koni mechanicznych. Przy okazji już odhaczymy nowy ten, nowy yy, sklepik. Najpierw weźmiemy co nasze. Pyk, pięć, pięć dyszek na konto.
I pyk, i wbijamy, i zobaczymy. Co kupimy, to kupimy i tyle.
Hey, dude, it looks like everything's coming together for you. Upgrade the brains of your ride by swapping out the stock computer with a supercharger.
Najpierw S E U, bo to jest najta-, najtańsze, okej. O kurwa mać. Ile? Ile tej maksymalnej? N F S U, Racing. W sumie tutaj, w sumie to jakiej marki to się za bardzo nie liczy.
Horsepower equals speed, so bolt on everything you can. Right here is the place to do it.
Po prostu ja wybieram to, co mi pasuje i tyle. Wy, wam może pasować co innego. Pyk. Silnik E C U, skrzynia biegów.
Hey, tighten your gearbox and shorten your throws by upgrading your transmission and relaying that power to the pavement.
Jeszcze tutaj uliczny. Sporty i H K S-y. I nitro musi być.
Nitrous oxide is the glycerin of the grease world. Rack it under your hood to give your ride that extra power when you need it.
Ni-, nitronosa.
Harden your suspension and slice through turns by upgrading your stock brakes.
Tutaj. Ajajaj, dwie stówki. Do, nie, mniej niż dwie. Tak, dwieście pięćdziesiąt pięć chyba. Cóż, to co mogliśmy, to jednak zrobiliśmy. No, od razu jest czuć tą, tą większą moc. I jedziemy na nitro. No Jezu, ukryty wyścig. O panie, tego nie ma na mapce. Fuh, na mapce też są poukrywane różne wyścigi. I te wyścigi są chyba trochę lepiej płatne? Nie wiem. O, ładnie, ładnie odpicowany Focus. Ale ide-, prawie idealnie mi P I T zaje-, zajebał. Pyk. Ale ładnie to się zarąbało. Corolla. Serio? Z Corollą mam walczyć? Ale... O nie, Corolla tak, tak się nie bawimy, ty. To jest drugie okrążenie. No kurde, no nie. Kurde już. Kurde, Kuba, skup się już. No naprawdę, już się zaczyna robić nieciekawie. Ja ko-, Corolla chyba lepiej skręca, widzę. Ale ja mam więcej mocy.
Tak, lepiej wchodzi w zakręty Corolla. Dobra, mamy chyba to. Dobra, jest. Uff, udało się. Ile mamony? No, więcej. Za to byśmy mieli dwieście pięćdziesiąt, może trzysta. A tu co? O, okładka do turbo, lusterka, pierwszy samochód. Ech. O, właśnie. A nie, co to jest? Co to jest? Miejmy nadzieję, że to jest to, co chcę po-, wam pokazać.
Heads up, scouts from Turbo Magazine are here.
Jeżeli to nie jest to, no to dupa blada. Na lokalizację to w sumie mówię o czymś zupełnie innym. A chyba też innego sp-, chyba... Nie wiem. Tak, to jest coś takiego, ja pierdolę.
Yo, dog, good to see you rolling out today. There's some action in the Hotel Plaza area.
Nie. Nie.
No line on an exact location, but it should be easy to find.
Mm, dobra, nie to.
I'm heading that way.
Ale dobra.
Hope to see you there.
Skoro już jesteśmy, to zróbmy to. Pyk. Chcę, że... P, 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 P. Drogę w ciągu... O, ja pierdolę. To w ciągu dwóch minut. I to jeszcze bez nitra. Z nitrem to już by było easy peasy. Hmm. A nie, to, to, to jest naprawdę easy. O, prrr. Czyżbym przez to, że nie wyhamowałem, zje-, czyżbym zjebał? Nie. Ez. A, oj, zdjęcie, panie.
Nice, you just scored the cover of Turbo.
No. I tu ma, i tu jeszcze jest takie, taka mechanika.
Hey, you're gonna like this. Get your ride into the zone and move it around while changing the angle of the camera.
Zmiana kamery.
When you're happy with the setup, press the camera button and take the shot.
Nie no, ta kamera najlepsza mi się wydaje.
What you snap will show on the cover of the next mag.
Podpisywa.
Now get at it. You don't have all night.
Mhm. Może, jak widzicie, możemy sobie otwierać wszystko.
Przedstaw auto. A nie, to jest przestaw. O Jezu. No tak. O. Teraz jest dobrze. Pyk. I focia! I sweet focia, kurde. I, i to jest to, co chciałem wam pokazać. Tak, takie kurde fajne sweet focie. Okej, tu zwykły sprincik, nieciekawy. Ale trzy stówki zawsze do kieszeni. Aha, Peugeotik dwieście czterdzieści. Mhm, już ktoś nitro użył. Bo z chwilą, kiedy my kupimy nitro, to już z automatu wszystkie samochody będą miały nitro. Oczywiście te, które się ścigają. Nie, nie licząc zasranych trafików. Ej, co to było? Coś mnie podbiło, widzieliście? A to wcale nie był krawężnik. Chyba. Teraz sobie tak przyspieszmy. Ale trochę zostawmy na wypadek ostatniej, me, ostatniej prostej. Pięknie. czterdzieści siedem procent. pięć jeden. Okej, wąskie uliczki, których nie lubimy. Bardzo nie lubimy wąskich uliczek. siedemdziesiąt dziewięć, osiemdziesiąt procent. Dobrze. O nie! Co żem ja uczynił? Nie, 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 nie. Nie ma mowy, nie ma mowy, nie ma mowy.
Chyba zaraz trzeba będzie użyć nitro. Coś ja tak kurde widzę. Dobra. dwa, dwa, dwadzieścia sześć, trzydzieści dwa. Pyk, pyk, pyk. Ezik. Aha, czyli, czyli mapa jest taka. No cóż. Z mojej strony to by było na tyle. Jak film wam się spodobał, to zostawcie łapkę w górę, zostawcie subiksa, bo naprawdę jedziemy do trzydziestu subów. I do zobaczenia w następnych filmach. Na razie.